Cześć, z tej strony Kapixon. To jest drugi odcinek z Polish Car Driving w Robloxie. I naszym zadaniem jest rozwozić paczki do danych miejscowości. I w zamian za to dostajemy pieniądze lub jajka, ponieważ jest event świąteczny. Bierzemy małego Seata Ibizę, takiego oto małego trzydrzwiowego Seata. No i jedziemy po prostu rozwozić paczki. Światełka, a nie, to jest klakson, to światełka dzienne. Oczywiście, żeby było, są światełka. I jedziemy do punktu po paczkę. Pociąg jedzie, więc musimy się tutaj zatrzymać za tą BM-ką. Ej, te pociągi tutaj są takie wolne. No jedź dalej. Dobra. Tak będzie prościej. No dobra, już się otworzyły. Tu w lewo. Teraz tu w lewo. W prawo. Na rondzie w prawo. I jesteśmy w punkcie paczek. O kurde, dobra. Nic się nie stało. Jedziemy dalej. Dobra. Włączamy światła. Wsiadamy i jedziemy.
W prawo na rondzie. Pyk, pyk. I jedziemy do Malechowa. O matko, tak daleko. No dobra. O, mgła się jeszcze robi świetnie. A musimy się spieszyć, zanim się... No, już się ściemniło. W takim razie włączę światła wieczorne. No, jeszcze deszcz zaczął padać. No to świetnie. Zwolnimy mu. Tu zwolnimy bez fotoradar. Oj, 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 nie, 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 nie. No po prostu świetnie. Świetnie, po prostu znakomicie. Dobra, jedziemy w lewo. Dobra. O, tu bot jedzie. I jedziemy dalej. O, fotoradar. Czemu mi się tu kierunkowskaz włączył? Dobra. Przejazd. I jedziemy dalej. Dobra, tu tak objedziemy. I tu zaraz w prawo będziemy skręcać. Na kolejnym skrzyżowaniu chyba. Co tu się odwala? Co tu się odwala? No nie wierzę. Dobra, jedziemy dalej. Jezus! Kurde no! Jak wy jeździcie w tym kraju? Nie wierzę. Dobra, jedziemy dalej.
Nie, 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 nie. O, przeteleportowało nas tu. Dobra. Tu sobie jakoś wjedziemy. O. Mamy pieniądze. Więc w tym odcinku by było na tyle. Zachęcam do pozostawienia subskrypcji oraz polubienia. Cześć.